Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis 4, Apokalipsa Stoper Start. Hej, co my tutaj mamy? Walczymy sobie od tak z Haiti, które stwierdziło, że zrobi sobie własną kolonię. Kolonia stwierdziła, że robi kolonię, nie? Taki paradoksik drobny. No ale cóż, kto im zabroni, nie? No i mają tą swoją kolonię. Czy tutaj się przejdzie? Nie, tutaj trzeba floty. W takim razie musimy zrobić nową flotę. To na luzie raczej nie będzie z tym problemu. Ostatnia kolonia nam się już tutaj robi. Powoli, bo powoli, ale skutecznie. Tutaj skolonizowaliśmy bardzo ładnie Wyspy Brytyjskie. Nie jako emigranci, jako raczej władcy. No i tak, czego będziemy potrzebowali? Na pewno fajnie by było skończyć innowative w ogóle przed końcem gry, a to może być trudne, ale się wszystko okaże, prawda? Dobra, łodzie mogą odpłynąć i zaraz zobaczymy, czy te odpłyną, czy nie. No, odpływają już. Odpływają czy nie? Gdzie one idą? Venezuelan Sea. Orinoco Delta. Delta Orinoco. Czyli tam chcą walczyć. No dobra, no to idziemy na Deltę Orinoco. On mnie zniszczy tylko tą flotą, prawda? Tak jest. Trzeba się wycofać. Trzeba stworzyć nowy, lepszy świat. O. Może pozwólmy się zniszczyć. Te łodzie i tak są bezużyteczne. No, one były już nie dość, że stare, to jeszcze takie ble. Ble były po prostu. A zrobili mi stack wipe'a najwyraźniej na Trinidadzie. No cóż, w takim razie teraz stanę sobie tutaj. Czego mi brakuje? Pięciu tych, pięciu tych, trzech tych i trzech tych. W porządku. Nie ma problemu. Odbijmy sobie na szybkości Trinidad. <clears throat> Tym razem nie popełnię tego błędu, nie wrzucę na cały Trinidad oddziału, a jedną jednostkę. Dobra, i możemy iść walczyć. Ponownie.
Rozejm się skończył z Anglią. A on tutaj przerzuca na mnie coraz więcej wojska, ten Haitańczyk wredny. Anglia dołączyła do koalicji, jasne, jasne. No i co? Co na to powiesz? Powoli jesteś za białym pokojem, ale spokojnie. Zmienisz zdanie, jak tylko wejdę armią. Ech, Anglia nałożyła na mnie embargo, bla bla bla, bla bla bla. Idźmy z nimi zawalczyć. A może zrobię łodzie na tym brzegu? Pełno. Pełno łodzi na tym brzegu. Później je jakoś zbiorę i przerzucę naokoło. Drogą okrężną. Jak już będę miał pełno tych łodzi handlowych, to w czasie pokoju będą protektowały trade, a w czasie wojny wiadomo. Dobra, trzeba dorobić jakiejś armii trochę. Tyle myślę na razie wystarczy. Tutaj tyle i tutaj tyle, o. No i myk, w miarę szybko się tam ruszmy, bo czas nagli. Mają całkiem sporą armię, trzeba im przyznać. A jaką technologię możemy zarzucić teraz? Możemy zarzucić administracyjną na luzie. Tu raczej bez problemu. Derbyshire przekonwertowane. Faroarna to jest tutaj, tak jest. Zaraz też będą wszyscy chwalili tylko jednego Boga. Wszyscy wiedzą jakiego. No w sumie nie. Niektórzy może nie wiedzą, na czym polega ta religia. No więc może kiedyś zrobię o tym film. No w sumie to jest nawet ciekawe zagadnienie, że tak powiem. Dobra, trzeba zrezygnować z drugopoziomowego ziomeczka. Niestety ziom, ale za dużo mnie kosztujesz. W tym momencie możemy wziąć 27. militarną. Bardzo dobrze. Wojsko niech się zbiera, zaraz wydamy im bitwę. Się skończy. To zabawa w obleganie pojedynczych prowincyjek.
Dobra, ruszamy tam na nich. Już trudno, mamy trochę... Odrobinę mamy attrition, ale to tam niewielki. No dobra, 2% to już jest jakiś attrition. Rozdzielił się na niekorzyść. Teraz go zniszczę za karę. Stack wipe. Zaatakował mnie. Oj, nawet nieźle mu szło. Do czasu, że tak powiem. Do czasu mu nawet nieźle szło. Gdzie on w tym momencie będzie uciekał? Pewnie gdzieś tutaj, prawda? Nie mogę pozwolić mu uciec. Darien Aztekom. Chyba żart. Przecież ja chcę co najmniej tego wszystkiego tutaj. I nic za to nie płacę. To jest najfajniejsza sprawa. Overextension nie wzrasta. Mógłbym nawet się pokusić o tę prowincję tutaj. Nie, tutaj już trzeba albo oblegać, albo mieć forty. A fortów nie ma. Nawet teraz już się zgodzą. No tutaj nie. Tutaj musiałbym przerzucić wojsko ewidentnie. A może bym chciał przerzucić tam wojsko? Może bym miał. Jak nie, oni mają za dużą flotę. Musiałbym naprawdę nowoczesną i zorganizowaną flotę zrobić. To co? To weźmiemy to, co się da. Coś jeszcze tutaj stąd. Co ty masz w ogóle, biedaku? Ty nic nie masz. To mi dasz, dasz. Tego nie dasz. O, tutaj dasz. Tu już nie. Ale tutaj nie, tylko dlatego, że za mało warscore'a. No to spokojnie. Zaraz będzie warscore. Wszystkie łodzie do tego miejsca. Wszystkie łodzie po tej stronie oczywiście. Do tego miejsca. Te po tej niech idą do Panamy. Te również. Teraz się będziemy bawili jak duzi chłopcy. Że tak powiem. Na razie też nie będę administracyjnej brał. Niestety musimy przetrzymywać te, jak one się nazywają, pożyczki. Jakiego oni mają generała? 042. Dziwny człowiek. Przegrał dosyć hardkorowo. Privileges have to be earned. Dokładnie. Shetlandy teraz.
Haiti chce się poddać. Już całkiem hardkorowo i myślę, że tą wyspę zgarnę całą. Czy tutaj coś zgarnę? Tutaj nie. Puerto Rico będzie ciężko. Tutaj też by było. Dałoby się radę, ale by było ciężko. Ale co, będę próbował, nie? Albo może na dwie wojny to rozłożyć. Spróbuję zrobić im jeszcze stack wipe'a i dopiero się zastanowię. 11, 10. Na luzie stack wipe. Teraz tak. Tego mi nie dadzą, bodajże tak? Tak, tego nie dadzą. Tam mają pewnie forcik. Puerto Rico chce. Tego mi nie dadzą. Tego mi nie dadzą. Guantanamo też nie. Tutaj też nic nie wchodzi w grę. To wszystko ma tutaj pewnie swój fort. Hawana też. Coś tutaj? To nie. To też nie. Też nie. Też nie ma szans. Może nie ma szans tylko dlatego, że kosztuje za dużo. Nie, tutaj są forty po prostu. Aha. To ewentualnie tą wysepkę. Nie, tej nie. Ale tą wysepkę St. Martin, nie, to zostawię ją na kiedy indziej. Myślę, że to, co teraz zgarniemy w tej wojnie, to i tak jest bardzo, bardzo dużo. Dawaj jeszcze pieniądze. Nie dużo, bo nie dużo, ale zawsze. No i ładnie. Myślę, że poorane. Problem w tym, że unrest jest całkiem hardkorowy. Koszty prawie że zerowe. I możemy w końcu upgrade'ować to do królestwa. Uhu! Jej, wspaniały dzień. Dobra, to teraz szybki core. Najpierw najtańsze rzeczy. Całkiem nawet drogo. Nawet bardzo drogo. Chociaż overextension prawie że zerowy, to naprawdę wyszło drogo. Łodzie. Niech się zbiorą na przykład tutaj. Zwiększę gdzie się da autonomię. I zaraz będę potrzebował floty transportowej. Niestety, ale będzie trzeba tłumić bunciki. Bunty, buncioszki, bunciki.
Ale to spokojnie, wszystko w swoim czasie. Tak, armia. Jesteś mi potrzebna gdzieś tutaj na dole. Flota. Flota będzie mi potrzebna transportowa. Gdzie jest jakiś transport? Indiamany, bardzo dobrze. Zróbmy tak, nie wiem, 30 ich, tych Indiamanów. Ale moment, to jest, no właśnie, bo to, że 30 to też w 30 transportach, znaczy w 30 prowincjach. O, dobra, niech się robią. Zatrudnimy pierwszopoziomowego gościa na punkty. Aachen opuściło koalicję. Wy już tutaj zmierzacie na dół. Dobra, tam łodzie płyną. No. Suma ukończona. Nareszcie. Mamy sumę. Wy możecie skonsolidować, dostaniecie dwa nowe pułki. Nie wiem, gdzie oni tam idą, więc dołączycie gdzieś po drodze w Veraguasie. Panamę miałem chyba zmienić na moją kulturę, prawda? Panama 30 punktów, ale to później może. Dobra. No, jest nieźle. Wyglądamy całkiem hardkorowo. Mamy jeszcze ostatnie, ile to jest? 40, 60 parę lat gry. Myślę, że Bretonię to na łatwości. Ale czy obie Ameryki? To już trudna sprawa do określenia, że tak powiem. Mam nadzieję, że się uda. A czy się uda? To zobaczymy. Dobra, tutaj konwersja trwa. Tutaj jest w trakcie, tutaj się zaczyna, tutaj już ukończona, tutaj również. Mógłbym zmienić kulturę na Faroarnię, ale nie będę tego robił. Kolumbijscy separatyści, no cóż. Nie ma co się łudzić, zaraz gdzieś wybuchną. Jak wybuchną, to będzie bolało. Więc trzeba się w miarę streszczać. Mamy jeden fort. To jest fajne w sumie, że 1000 prawie golda za darmo. Od tak. Manpower w końcu mamy minimum 100 tysięcy. Bardzo dobrze. Jeden oddział możemy chociaż nie, nie ma co wyrzucać. Po prostu rozdzielę na dwa i tyle. I ty dołącz do któregoś. Róbmy kory dalej. Trinidad, Jamajka. Ok, ile mamy łodzi? 40. A no tak, bo robią nam się Indiamany. To tak, ty protektuj trade w... Dobrze by było w sumie w English Channelu zbierać, bo tam mamy całkiem spory... No w sumie nie mamy tam sporego trade powera. Mamy w Panamie za to.
W Panamie jakbyśmy na przykład zbierali, zamiast przesyłać z Kalifornii, to zbierać w Panamie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. No to straciliśmy 6 dukatów, bo z Kalifornii już przestaliśmy zrzucać. A ile zarobimy w Panamie? 4 dukaty. A jak jeszcze będziemy protektowali Panamę, to ile będziemy zarabiać? Co te Indiamany? Czemu po tej stronie? Dobra, ja już nawet nie mam pytań. 20 dukatów. Dobra, może być, myślę. Myślę, że nie jest tak tragicznie. Dobra, spłaćmy jeden dług. Powoli, sukcesywnie będziemy spłacali te długi. 14, 6, 6, 15, 6, 5, 6. Będzie ok. Maracaibo można już też korować. Tunja i Neiva. Ok. Przynajmniej jeden bunt z głowy. Teraz Haitańczycy zaraz wyskoczą. Będą potrzebne nam transporty. No, już powoli płyną, dopływają wszystkie. Więc jest dobrze. Szetlandy przekonwertowane. Możemy konwertować dalej. Na przykład Kałka. No, jeśli chodzi o Pogan, to jest naprawdę ciężko z tą konwersją. Jak się nie ma jeszcze żadnych policy, to już wtedy w ogóle. Mercantilism is right, dokładnie tak. Dobra, dyplomatyczna technologia zawsze. I teraz tak, będę potrzebował tej armii, aby została przerzucona tutaj. Tak mi się wydaje, że tutaj jest to epicentrum. Tak, Haitańczycy zaraz nam wybuchną, więc harsh treatment nie wchodzi w grę zbytnio. Nie stać mnie na to punktowo. No to zobaczymy. Może mi trochę pooblegają, a jak nie, to tym lepiej. Może trochę zwolnią właśnie z tym buntem. Barbados teraz może. Konwertujmy wszystko po kolei, powoli, nie ma co się śpieszyć, ale po kolei sukcesywnie. No i Nahuatl jest całkiem porządną religią światową. Wszyscy się muszą liczyć. Polska jak agresywnie 70 tysiącami stoi w Istambule. Właśnie, zapomniałem o Rodos. Przydałoby się to już powoli anektować. Poprawmy z nimi relacje i zaraz się zabierzemy za aneksję. Bo to nie ma co czekać.
Dobra, zaraz dojdzie transport. Ile mamy procent? 80. Cały czas. O dziwo nie chcą się aż tak bardzo buntować. Tutaj jakieś drobne też zaraz być może coś wybuchnie, ale też nie liczyłbym na to. Ale czemu właściwie wy się chcecie buntować? Gdzie tutaj jest unrest jakiś? Separatyzm, intolerance, non-accepted culture, overextension 1. Aha. Czyli tak w miarę ludzko się zachowują, że tak powiem. Nic hardkorowego, ale też mogło być lepiej na pewno. Dobra, zaraz będzie zrzut wojska. Zaraz się tym zajmą. Odpowiednie służby, loże i mafie. Więc luzik. No i w jakich miejscach oczywiście? W dwóch najmniej podejrzewanych przeze mnie. I gdzie? I w Puerto Rico. Dobra, będę potrzebował transportu. No może właśnie zdążą jeszcze w Puerto Rico wylądować. Okej. Kory są. Jeny, dużo korów. Wszędzie kory. Mnóstwo korów. Dobrze. Mamy kory. Bardzo dobrze. Wskakujcie na statek. Tutaj już nic nie zrobicie. Ale może jak się połączycie, teraz wskoczycie, to zrzucicie tutaj coś fajnego. Ty tutaj, ty tutaj. I zaraz to się rozwiąże. Haitian Separatists. Okej, nie było trudno. Wracajcie z powrotem. Palatynat wyszedł z koalicji, Szkocja również. Można myśleć o ataku ponownym na Anglię, ale brakuje mi tych punktów na pewno administracyjnych. No i dużo też trzeba konwertować tego świństwa. To jest po prostu ogromna ilość. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. Dobra, wiecie co? Miałem zrobić w końcu krótszy odcinek i ten odcinek będzie tym krótszym odcinkiem. No możecie popatrzeć, wyglądamy całkiem hardkorowo, nie uważacie? A co tu się stało? Newfoundland oblegany przez Bretonię. Jak to się dzieje? Anglia jest w dwóch wojnach i to potężnych. Uuu, to nie wróżę dobrej przyszłości. No dobra, w takim razie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. No, jak widzicie, jest całkiem przyjemnie, ale może być lepiej. Może być zawsze lepiej. Do zobaczenia. Cześć.